Cześć ludzie, Myszu z tej strony i witam was w moim drugim audio response. Tym razem będzie to odpowiedź do użytkownika Zielu X jeden albo ZIELUx jeden, mm, który mówił, no właśnie, myślę, że nawet nie do końca dobrze dobrał tytuł. E, wedle tytułu mówił o pseudo-youtuberach. Mm, wedle treści mówił o polecaniu się nawzajem. E, I moim zdaniem jedno z drugim nie ma nic wspólnego. No ale y, przetłumaczmy treść mniej więcej. Twierdzi on zatem, że mm, YouTuberzy, wys-, wysocy YouTuberzy czy duzi YouTuberzy, mm, raczej duzi, nie, nie wysocy, a duzi YouTuberzy nie polecają tych mniejszych, że się ich boją, że, um, że, że utrudniają wręcz wybicie się nowym osobom i tak dalej, i tak dalej. E, moim zdaniem, Zielu, natknąłeś się na kogoś, kto odrzucił twoją propozycję wspólnego nagrania i ten audiolog, e, na twoim kanale był taką formą odreagowania. E, po pierwsze, zastanówmy się, czy jeśli ktoś kogoś nie poleca, to już nie jest youtuberem. Na czym polega bycie youtuberem w ogóle? Czy, czy to się ogranicza do tego, że siedzimy i trzaskamy polecenia? Moim zdaniem nie. Można tak robić, e, ale czy trzeba, czy to jest obowiązek? No ja w swojej umowie z Googlem takiego podpunktu nie znalazłem, szczerze mówiąc. No ale może słabo szukałem. Mm. Ale abstrahując już od tego, czy to trzeba robić, czy nie, to chciałbym zaznaczyć, że żebyś się zastanowił, czy, czy tak się naprawdę dzieje, bo wydaje mi się, że dla ciebie polecenie jest tylko wtedy, gdy się nakręci osobny film, w którym się mówi wejdź na ten i ten kanał, ja go polecam, on jest dobry, on jest niedobry, na nim znajdziecie takie i takie treści. No spoko, takie polecenia też są i to są polecenia bezpośrednie, ale zauważ, że dając głupią łapkę w górę, czy pisząc komentarz na, pod czyimś filmikiem, to też jest swego rodzaju polecenie, bo przynajmniej jeśli ma się odpowiednio skonfigurowane konto na YouTubie, to widzowie to zobaczą i przejdą zobaczyć się, na co dany YouTuber odpowiadał. Jeśli ja piszę gdzieś komentarz, to to się pojawia w mojej liście, w mojej liście aktywności i moi widzowie to widzą i część z nich pójdzie zobaczyć, na co odpowiedziałem i będą chcieli zrozumieć ten komentarz, bo czasem e, odpisuję bezpośrednio do filmu, na przykład haha, ten moment mnie rozwalił i oni idą i patrzą, co to za moment mnie rozwalił. To też jest w pewnym, w pewnym sensie polecenie. Mm.
Ale zgadzam się, że wielu, wielu youtuberów tego nie robi w ogóle, w żadnym stopniu. Jednak mają oni do tego prawo, bo musisz wziąć pod uwagę, że polecanie kogoś to jest branie za kogoś odpowiedzialności tak naprawdę. Jeśli, dajmy na to, ja biorę się za polecanie użytkownika, nie wiem, na przykład kubek herbaty, to tenże kubek herbaty staje się w pewnym sensie moim podopiecznym. I dopóki kubek herbaty robi fajne materiały z, do, z dobrym montażem, z dobrym audio, z dobrych gier i tak dalej, ludzie go lubią, to jest okej. To ludzie pamiętają, że jest taki dobry kubek herbaty. Ale jeśli ten dobry kubek herbaty nagle coś odwali, nie wiem, pojedzie po upośledzonych ludziach w filmie, albo nie wiem, zacznie sobie stroić głupie żarty, albo po prostu być chamski w stosunku do swoich widzów, to to już nie będzie dobry kubek herbaty, to już będzie ten cham, ten cymbał, którego polecał myszu. Tak niestety działa ludzka, ludzka, nie wiem, percepcja czy, czy forma kojarzenia. Ludzie już nie będą kojarzyć go jako kubka herbaty, tylko tego kubka herbaty chama, którego polecał nam myszu. I cały, te, może nie cały, ale część flame'u jaki i, i shitstormu, jaki pójdzie na tego użytkownika, pójdzie też na mnie. Więc o tym też trzeba pamiętać i z tym się wiąże kolejny podpunkt mojej wypowiedzi, yy, czyli poziom proszącego o polecenie tak naprawdę. Jeśli ktoś zgłasza się do większego youtubera z prośbą o polecenie w dowolnej formie, to dobrze by było, żeby jego forma kanału była dobra, przynajmniej dobra. Nie musi być genialna, nie musi urywać dupy razem z kręgosłupem, ale niech będzie chociaż dobra. A jeśli zgłasza się do takiego youtubera ktoś, kto ma jeszcze mutację, jego filmik polega na tym, że buduje domek z dyrtu, w ogóle krzyczy do mikrofonu, piszczy w zasadzie, bo, bo, bo przechodzi tą mutację, więc piszczy do mikrofonu. E, swoją drogą mikrofon ma za dwa złote, co szanuję, bo z takim mikrofonem też zasadniczo można zrobić użytek, tylko trzeba się pobawić w odszumianie i, i spędzić bardzo dużo czasu na, na masteringu, odszumianiu i tak dalej. A taka osoba nie zrobi nic, tylko wklei mm, taki surowy plik dźwiękowy, gdzie szumy po prostu rozsadzają mózg, a jeszcze ta osoba sobie piszczy i buduje ten domek z dyrtu, No to moim zdaniem zdziwienie, że, że taki youtuber jej nie poleca, jest nieco nie na miejscu. Poza tym zwróć też uwagę na ostatnie sytuacje na YouTubie. Było dosyć dużo kipiszu, była wielka drama i w ogóle działy się cuda na kiju i ludzie nawet między sobą, nie tylko między tymi małymi youtuberami, którzy dopiero startują, ale między sobą e, stracili trochę zaufanie do ludzi. I, I to też trzeba brać pod uwagę, że teraz jest taki ciężki czas powojenny, takie, takie dwudziestolecie międzywojenne bym to porównał. I, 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 i trzeba brać to pod uwagę, trzeba się z tym liczyć, przeczekać to i może próbować za jakiś czas, <clears throat> jeśli uważa się, że ma się materiały dobrej jakości. No i ostatni podpunkt, który mogę Ci przybliżyć bardzo osobiście, to to, że bez propsowania da się żyć. I da się żyć dużo lepiej niż, niż z wszelkimi polecandrami i innymi cudami. To znaczy, spójrz na mój kanał. Ja zacząłem dosłownie dwa lata temu taką aktywną działalność i nigdy, powtarzam, nigdy nie brałem udziału w żadnych polecandrach, w kółeczkach wzajemnej adoracji, w żadnym wzajemnym propsowaniu się, wybijaniu i tak dalej. Nigdy nikogo nie prosiłem o wspólne nagrywanie w celu wybicia się. Nigdy nikogo o to nie błagałem, nie, nie zależało mi na tym. Przez dwa lata zdobyłem ilość widzów, jaką niektórzy w obecnych czasach zdobywają w dwa miesiące i powiem Ci szczerze, że jest mi z tym dobrze. Mam tylu widzów, na ilu zasłużyłem i jestem z tego dumny. Mam dokładnie tylu widzów, na ilu sobie zasłużyłem, ilu sobie wypracowałem. Jeśli ktoś mnie tam czasem złapkował, czy Magda, czy, czy ktoś tam, to ja w większości nawet o tym nie wiedziałem. Po prostu zauważałem to, gdy już był napływ na mój kanał jakichś ludzi i dziwiłem się, skąd nagle walnęło mi tyle wyświetleń, ale nigdy o takie rzeczy się nie prosiłem, nigdy do nikogo w tej kwestii nie pisałem i to jest moim zdaniem lepsze rozwiązanie, przynajmniej dla sumienia, bo wtedy masz poczucie, że to ty sobie wypracowałeś ten kanał, a nie ktoś go wypracował za ciebie. Więc zastanów się nad tym i przemyśl dokładnie swoją wypowiedź, bo moim zdaniem troszkę przegiąłeś, troszkę ci się pomyliło i taką wypowiedzią prezentujesz jedynie to, że mm, zależy ci na wyświetleniach, zależy ci na widzach, więc zależy ci na pieniążkach. A to nie jest dobre podejście, bo jeśli zależy ci tylko na wybiciu się, no to twój materiał raczej nigdy nie będzie dobrej jakości.
Także zastanów się nad tym. A ja już będę kończył. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy, pozdrawiam Ciebie, Zielu, i trzymajcie się. Na razie, hej.